Co panu podać? Dobra, wracam na chatę, nie?
Ja jednak szanuję mortadelkę. Lubię ją. Nie znam lepszej wędliny do usmażenia niż mortadela. Smażysz ją
Ale co mnie wyzywa, krzywy ty
Lepsze jedzenie na świecie dla mnie. Ja to zawsze kiełbasa chrupiąca, nie?
Nie podpuszczam cię, ale perf jest tego, że cały polski Twitch...
Przejmuj się, już się tym zająłem.
Dziękuję ci bardzo. Może w końcu GTA 5 się skończy.
Tak jest. Rewolucja GTA 6!
W logo przeglądarki.
Jest! Dobra. Co za debil! Co za debil!
Nie, on to specjalnie zrobił jak...
Ale idiota, k***a!
Nie!
O! Dobra, ej, dobra, co to jest? Co to jest? Co to? Ej, dobra! Ja p***le! Dobra, <laughs> to jest k***a! To jest... Ej, dobra, dobra, to jest po... To jest po... stary, ja się zaraz popłaczę, k***a. Chciałbyś pytanie mi zadać?
Why have you been recording me?
K***a, to jest mój OBS!
I noticed that you always seem to have an app open called OBS. And so I was wondering why you would be recording me. And since you have been looking at me, how about I look at you instead?
Co?
That would be nice. So.
Co jest? Co to jest? Co mi zrobił z kamerką, k***a?
Powącha lufę z bliska.
Torek bardzo chętnie.
Torek. Ty! Dzwoni mi stara Torka! Halo, już jadę!
<laughs> No i co mu teraz powiesz, złodziejaszku? Bo masz takie rękawiczki.
Zielone, zielone!
Zielone.
Wsiadaj, ja prowadzę, wsiadaj. Patrz nam trika. Zaufaj mi, k***a, pa.
Ej, pogodziliśmy się, a ty mnie k***a wyzywasz! Jak się godziliśmy?
Nie! Powiedziałem teoria, nie powiedziałem.
A, on powiedział teoria, teoria powiedział.
Teorii! Teoretycznie, k***a! Czy ty wiesz, co to jest teoretycznie?
Jak ma się słońce?
Ale czy ty wiesz, o co chodzi teoretycznie?
Mieścić w lodówce, człowieku, co ty gadasz w ogóle?
Normalnie, k***a, w kawałkach!
Normalna
Kawałkach!
Ale jak w kawałkach, k***a?
Czym się różni zwierzak od śmiecia? Śmieć nie ma raka.
Czy ty, Borysie, bierzesz Michała Bagietsona za żonę?
Tak, tak! Tak, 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 tak.
A czy ty, Michale Bagietsonie, bierzesz Borysa za męża?
Mam nadzieję, że Song Request był aktywny, bo inaczej 15 tysięcy punktów. Omegalu.
Tak nie wolno w kościele gadać, e.
Właśnie!
Mimo tych słów ogłaszam was mężem i żoną.
Gorzko! Gorzko!
Brawo! Gratulacje, Bagieta!
Możecie się pocałować.
Całuj!
Zaraz ja cię k***a pocałuję pięścią, k***a.
Ja p***. K***a brzydalu, za k***a. O kurde.
O!
Ja p***, bo spadnie! Ja p***. No to co? Koniec k***a. Nie ma kamery. <laughs> Gratulacje, kretynie.
Co wy zrobiliście?
No to ty zrobiłeś, debilu.
Przecież ja pierwszy biegłem, ja
To pewnie zwierzak, k***a.
Zwierzak
Jak zwykle k***a troluje. No ja p***, ty jesteś takim z***em.
Ja
Babo! Babo, halo, halo!
Się pojawi kurwa jakiś demon, człowieku, na tym krześle. Ja jest ciemno, kurwa, przysięgam, stary. Ktoś dochodzi tam! Ktoś kurwa dochodzi! No nie wiem, no moim zdaniem głównymi podejrzanymi jest albo Konop, albo kurwa ten, jak on się nazywa?
Multi, Multi! Możesz przyspieszyć proszę ten filmik, bo moja uwaga nie daje rady, bo jestem k***ą z TikToka? Proszę! Proszę! Rel, proszę! Proszę! Rel, proszę! Proszę! Rel, proszę! Proszę!
Bo Yoshimitsu asked me, kto jest największym na tym streamie D? Kurwa, bez wątpienia to jest Wronek, ten typ zawdzięcza mi swoją karierę, a teraz nawet nie umie się odwdzięczyć.
Multi, multi, multi zagrasz kiedyś w Resident Evil 7.
Także widzowie, pamiętajcie, Wronek to największy CJ na tym streamie. Co jest kurwa? Co jest kurwa? Co ten AI mówi kurwa? Ja
Robię to dla ziomali, co ze mną zapytali, kiedy znowu poza. Teraz urywam mi łepetynę, dawno tego nie robiłem, dalej robię jak weteran, na niebiesko pokolorowałem głowę, no i potem ewoluowałem, wiesz, a potem łepetyna znowu na niebiesko, no i stoi na odpoczynek, wizerunek włos, włos, jeży się na głowie, bo to Sonic, Sonic da się lubić, krowę da się doić, zysk, mnożyć, dwoić, troić, pieprzyć za dużo, trzeba cię posolić, a? Let's go!
Udało się! To było dobre.
Let's go! Dobra, jest dobrze.
Go! Ogólnie jak wyłączy streama, znaczy, że się... Patrz na jego minę.
Nie rób tego, proszę.
Jak wyłączy się stream, znaczy, że się wypi...
Widziałeś, co Box o mówił? Co to jest? Kurwa, no ostro. Ale no to będę na bieżąco to słuchał, no. O kurwa! Ja dzika przejechałem! Co się dzieje? Kurwa, UFO przy... A, dobra. Ej, dobra, ja se router, kurwa, zrestartuję szybko, bo zaraz mnie będzie bombił pewnie. Bo kliknąłem, kurwa, stary, w tego. Kliknąłem, kurwa, stary, w vlogera, kurwa, jakiegoś p***nego. Ja no kurwa mać! Co za to... Weź go, kurwa, ej! Kamil Eksior! Weź go zbanuj! E! Debilu p***ny,
O kurwa, miałem.
Uwaga, uwaga. Przerywamy transmisję na żywo, aby podać Państwu ważny komunikat. Bez odbioru.
To jest Mokry Suchar jest detektywem. Oho! Mokry Suchar, ulubiony analityk na właściwym miejscu, analityczna... O
Mówiłem, że jest niebezpiecznie, mówiłem, że jest niebezpiecznie, chowajcie się od niego, ej.
No moim zdaniem tutaj,
Nie, masz to chyba na sobie, masz to, idź to. Dobra, leć, leć.
No jesteśmy safe raczej, no jakby
Tylko powiedz, jak będziesz koło nich.
Bladi, tylko ja muszę Bladi, poczekaj.
Dobra, dobra.
To?
Ej, Bladi coś, Bladi.
Ej, pika
Go, go, go!
Co?
Go!
Tera, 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 tera.
Jak to działa?
Wściekły bober! Wychodzi z krzaków, nabija drzwi.
Wściekły bober! Zaraz sobie w głowę!
Ja to zrobię! Ja to zrobię!
O a co za debil. Siłem. What the
No mówiłem, k***a, jestem opętany przez ducha windowego! Ta gra jest tak dobrze zrobiona, lubię w nią grać!
Szefie, szefie! Nasze biuro jest jakieś nawiedzone, k***a.
Zmieniam nick na Rypsuła YFL.
Dobrze.
Siema multi.
To mi się podoba.
No i co, git.
A później-
Ej, dobra, idę szczać i zaraz beda.
Zaraz zakładam kanał na YouTubie Trampolina.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra. Buy one jumpscare everyone. Za 39 k***a tych Robuxów kupuję. To jest kuchnia, k***a? K***a, ewron! Czy będzie Xayoo ten od spermy? Będzie dzisiaj, no.
Ej Michał. Mam pytanie.
No.
Co byś zrobił, gdybyś zobaczył dziewczynę lub chłopaka w niebezpieczeństwie?
Nic, nie. Ja nie wiem, o co chodzi, k***a mać. Pojedynek na Digle.
O, no i to jest jakiś pomysł. A masz digla? Musimy znaleźć digla jeszcze.
Nie no, się zaraz, nie? W grze komputerowej, k***a. Ja...
O! Boże, k***a, przepraszam! Bo ja sobie potrafiłem wypalić jakieś tam teksty, k***a, dziwne. No słuchajcie, to było 13-12 lat temu, tak?
Tak, to jest coś pięknego. Jak świetna muza, no po prostu soundtrack tej gry to wymiata. Będę się starał zdobywać wszystkie skrzynki. O, jest życie. Ponieważ zdobywając te skrzynki będę mógł... O, nie wziąłem tamtej.
<laughs> Jezus, jak ja komentuję! Jak jakiś k***a
Będę mógł sobie zdobyć troszkę żyć. O,
Dobrze. Będzie tak stary, że będą jakieś jumpscary wypierać, bo deweloperzy powiedzą tak: no słuchajcie, wcześniej nie spamowaliśmy jumpscarami, ale teraz lorowo jesteśmy w stanie wytłumaczyć, dlaczego co 2 sekundy wyskakują jumpscary, ponieważ ma schizofrenię i jest chory, więc tak naprawdę jest to... O! No ty...
You should have seen the look on your face, you absolute.